Szukasz prezentu pod choinkę, który naprawdę zrobi wrażenie? Pokażę Ci najlepsze mikroskopy edukacyjne od Delta Optical. Idealne dla dzieci, młodzieży, a może i nawet dorosłych odkrywców. A oto BioLight sto, świetny pierwszy mikroskop. Występuje w kolorze niebieskim i białym. Prosty, lekki, idealny dla dzieci, które zaczynają zabawę z biologią. Masa frajdy bez kombinowania. Level wyżej, BioLight trzysta. Ma precyzyjniejszą regulację ostrości, stabilniejszą konstrukcję i daje lepszy obraz dzięki lepszej optyce. Super prezent dla małych naukowców. Kolejnym modelem jest BioStage dwa. Faworyt do poważniejszych obserwacji. Solidny, precyzyjny i z powiększeniem aż do tysiąca razy. Jeśli ktoś naprawdę chce zobaczyć mikroświat z bliska, to jest właśnie ten model. Z mikroskopów biologicznych przeskakujemy na stereoskopowe, a oto nasz najmniejszy kandydat, DeltaOptical Stereo Lite. Jest to świetny mikroskop na start, jeśli ktoś kocha zbierać takie skarby z dworu. Wrzucasz kamień, owada albo liść i od razu widzisz wszystkie detale. Bardzo intuicyjny, super prosty, idealny do zabawy dla młodego badacza. A co powiesz na mikroskop cyfrowy, czyli smart z kamerą pięć megapikseli? Podłączasz do komputera i robisz zdjęcia i filmy mikroświata. Idealny dla twórców kontentu. Teraz nam się na stoliku troszeczkę zagęściło, a to za sprawą tego, że wjechała nam seria Discovery, czyli seria stereoskopów dla tych, którzy kochają detale bez preparatów. Więc jeśli chcesz spojrzeć w mikroświat w trzy D, to idealny wybór dla Ciebie. Genialna głębia ostrości, idealne do oglądania minerałów, owadów, elektroniki czy do prac modelarskich. Każdy z przedstawionych mikroskopów to prezent, który naprawdę rozwija. Napisz w komentarzu, który Ty wybierzesz pod choinkę dla swojej bliskiej osoby i nie zapomnij zapisać tej rolki na później.